Dokładnie to słodkie śniadanie, aby schudnąć i pozbyć się brzuszka.
Apteki nie chcą, żebyś o tym wiedział. Wrzuć jedną marchewkę do blendera, sok pomaga oczyścić nerki, zapobiega kamieniom nerkowym, poprawia wzrok, oczyszcza skórę i detoksykuje organizm. Nawilż i marchewkę
Wystarczy. W świecie przebodźcowania, rozpraszaczy i pseudoekspertów trudno już odróżnić, co naprawdę działa, a co jest tylko marketingiem. Dlatego powstało UpGreatMe. No dzień dobry. Ja nazywam się Marcel, a to kanał UpGreatMe. UpGreatMe to platforma, którą stworzyłem z myślą o ludziach takich jak ja, którzy chcą się rozwijać i dbać o swoje zdrowie, ale w prosty i przystępny dla każdego sposób. Nie spotkacie tu żadnego szumu informacyjnego, tylko konkretną dawkę wiedzy, którą od razu możecie wdrożyć. Stworzyłem także stronę internetową upgrademe.pl, która będzie filarem tego projektu. Zajrzyj na nią, bo czeka na Ciebie niespodzianka, czyli darmowy 7-dniowy przewodnik startowy, który pomoże Wam zacząć dbać o swoje zdrowie. W dniu publikacji tego materiału odpalam także Discorda UpGreatMe. Będzie to przestrzeń, w której wspólnie porozmawiamy o rozwoju. UpGreatMe jest platformą całkowicie darmową, dlatego jeśli chcesz dołożyć cegiełkę nie tylko dla rozwoju samego siebie, ale także dla rozwoju UpGreatMe, to pod tym linkiem, który się gdzieś tutaj wyświetla, nie wiem gdzie, gdzieś na pewno, możecie zostawić symboliczną kwotę dla rozwoju projektu. Nie zapomnijcie także zostawić łapki w górę i subskrypcji dla YouTube'owego algorytmu. Trzymajcie się i widzimy się niebawem.